Kubeł na śmieci. Jakaś skrzynka. No dobra, czyli znaczy, że nie możemy tędy przejść, bo jest skażenie, tak. I co ja mam tu zrobić niby? Napraw oczyszczanie plazmowe. No świetnie. To znaczy, że go nie naprawię, bo nie mam odpowiedniego poziomu umiejętności. Czyli będę musiała zmusić tą WI chyba, żeby mi otworzyła, tak? No przecież to jest bez sensu.
To nie czas na takie rzeczy.
Czemu to jest takie wredne? Czemu ta gra jest taka wredna? Ja nie jestem tu nikogo zmusza. Co za bezsens.
WI aktywna. Uzyskano połączenie z ośrodkami pomocniczymi.
O co chodzi z czynnikami zakażającymi?
Jak? Stacja kolejki została szczelnie zamknięta. Przed wejściem zaleca się aktywację awaryjnych działek plazmowych.
Zignoruj. Otwieraj drzwi.
Dobrze. Wyłączam zabezpieczenia. Można przechodzić.
To wszystko na razie.
W porządku. Wyloguję cię.
No. Teraz musimy z nimi walczyć. O nie, świetnie, jeszcze tutaj. Nie to. To chciałam. Bariera. Normalnie to by się oczyściło i wszystkie one by zginęły. Okej, już prawie nie żyję. Muszę chwilę odczekać, bo... To ja poprzednim razem to chyba miałam ze sobą Garusa w takim razie. Bo nie pamiętam, żebym z nimi walczyła.
Garrus mógł, znaczy Boże, Wrex mógłbyś strzelać. Teraz wszyscy zginiemy. Aha. To już wszystkie tu zginęły, tak? Ej, gdzie Wrex i reszta mojej bandy? Wstawać! No tak, Liara się zablokowała. Świetnie, po prostu świetnie. No ja nie mogę! Dlaczego moja drużyna usiłuje mnie zabić? Właściwie ze skutkiem całkiem dobrym. O nie, znowu tutaj. O Boże.
Są w pułapce.
Odzyskano połączenie. Przetwarzanie danych.
O co chodzi z czyn...
Stacja kolejki została szczelnie zamknięta. Przed wejściem zaleca się Dobrze.
Zignoruj.
Wyłączam zabezpieczenia. Można W porządku.
To wszystko na razie.
Wyloguję cię.
Dobra, najpierw się tym zajmiemy. A, kliknę sobie jeszcze w ten komputer.
Grupa kontrolna na wolności. Oszaleli.
A, tu jeszcze coś mamy.
Nie możemy uciec. Chodzą tunelami.
No.
Wybaczcie. Znikajcie stąd, póki można.
Popełnił samobójstwo, bo był współodpowiedzialny za to, co się tutaj stało.
Moi ziomkowie zostawiliby ciało samobójcy padlinożercom. W końcu zeżre je jakiś natak.
Wow.
Okej, to już wszystko. Dobra, tym razem poślę któregoś z was, żeby zginął. Ja nie mam zamiaru. Ups, przepraszam, Liaro. Wchodzę ci w drogę. No nie, nie mówcie, że te drzwi się nie otworzą. Dobra, Wrex, chodź tu. <laughs> Ale Liara nie zginęła, to jest nie fair. Dobra, lecimy dalej. Okej. Czy coś tu jest zagrażającego życiu? O kurde. Jeszcze bym się zablokowała. Nie, dotarliśmy do tej kolejki całej. Do stacji szczelinowej. Dobra. Włazić moja drużyno.
Opuszczamy stację centralną.
Jedziemy sobie kolejką.
Cel podróży? Stacja Szczelinowa.
Wii. Jara, cieszysz się na spotkanie z mamuśką? <laughs> A, dobrze, że nie musimy czekać całej drogi.
Docieramy do stacji szczelinowej Binary Helix.
Okej. Możemy już wyjść. A tak, zapis nie uda. O, teraz. Dobra, to tu chyba niczego nie będzie. Tu jest zamknięte, to idziemy tutaj. Tam zamknięte. Znowu winda. Dobra. Ja nie rozumiem, czemu Liara się nie może uleczyć sama. Z tego całego zakażenia. <laughs> Ma taki mały paseczek. O! Ludzie!
Spocznij! Przepraszam, nie mieliśmy pewności, kto jedzie wagonikiem.
Spokojnie. Dobrze, że nie zaczęliście strzelać. Spokojnie, to zawodowcy. Nawet naćpani z teamami odróżniają dwunoga od czworonoga. Posłuchaj, jesteś człowiekiem i to wystarczy, żebym cię nie zastrzelił. Ale kim dokładnie jesteś?
Nazywam się Shepard. Jestem widmem.
Cóż, uzbrojonemu koniowi nie zagląda się w zęby. W zeszłym tygodniu obcy opanowali ultralaby. Wydostał się tylko Han Olar, ale jest jakby nieobecny. Zanim zrozumieliśmy, co się dzieje, te paskudztwa wdrapywały się już na mój posterunek. Wtedy mieliśmy dużo więcej ludzi.
Zostałeś zaskoczony i musiałeś chronić cywilów. Dobra robota, kapitanie.
Tak? A mnie ni cholery się tak nie wydaje. Rada Nadzorcza przysłała tutaj Asari, żeby posprzątała ten bałagan. Wczoraj poszła do ultralabów i słuch o niej zaginął.
Nie pozwolę, by zginął ktokolwiek z twoich ludzi.
No to zostaje mi utrzymać się tutaj i chronić cywilów. Na zewnątrz kolejki jest rezerwowa winda. Uruchomicie ją tą kartą. Tak dostaniecie się do ultralabów. Jeśli potrzebujecie pierwszej pomocy, poszukajcie dr Cohen w stacji medycznej na dole.
Świetnie.
Proszę opowiedzieć mi o stacji szczelinowej.
Nie wszystko mogę wam zdradzić. Co konkretnie chcecie wiedzieć?
Proszę opowiedzieć mi o systemach obrony.
Jesteśmy wystarczająco zabezpieczeni, byście nie musieli węszyć po kątach.
Uuu, możemy użyć co nieco.
Jestem pod wrażeniem. Odpierać ataki przez cały tydzień to niezły wyczyn.
To miejsce ma zaostrzone środki bezpieczeństwa. Przydział do takich otrzymują tylko najlepsi. Ilość wieżyczek, alarmów i kamer zaskoczyła nawet mnie. Cały ten sprzęt można kontrolować z pokoju w centrum ośrodka, niedaleko laboratoriów do kwarantanny. Stamtąd jedna osoba może monitorować cały obiekt. Gdy padną pozostałe linie obrony, trzeba będzie schronić się tam i modlić, żeby systemy obronne dały radę.
Jakie badania tutaj prowadzicie?
Nie mam pojęcia. To nie mój problem, dopóki eksperymenty nie wyłażą i nie zabijają ludzi.
Co możecie powiedzieć o obcych?
Zapytajcie doktora Olara. Tylko on wydostał się z ultralabów. Jest też jedynym wolusem, który pozostał w ośrodku.
O, to Volus.
Muszę wiedzieć więcej o sytuacji w ultralabach.
Ośrodek jest pozbawiony zasilania. Żeby się czegoś dowiedzieć, trzeba wysłać zwiad windą. Ale nie zamierzam skazywać ludzi na pewną śmierć.
Skąd przybyli obcy? Z wnętrza ośrodka czy z zewnątrz?
Chcecie wiedzieć, co myślę o takich laboratoriach? Istnieją tylko po to, żeby tworzyć cudowne wynalazki, które potem wyłażą i pożerają ludzi.
Powiedz mi coś o konstrukcji ultralabów.
Zostały zbudowane wewnątrz jednego z najstarszych lodowców. Jest masywny i stabilny. Jeśli coś pójdzie nie tak, temperatura labów skoczy i utoną w masie lodu. Zwykle załoga dostaje się do laboratoriów kolejką ze stacji centralnej. Jest też szyb, który prowadzi tam bezpośrednio, ale używa się go tylko w nagłych wypadkach. Ej, słuchajcie, żołnierzu. Moi ludzie nie schodzą na dół. To samobójstwo. Rozumiecie?
Rozumiemy, nie martw się.
Jest pan pewien, że matka wciąż jest w ultralabach?
Skoro dotychczas tu nie wróciła, to pewnie tak. Przechodziliście przez stację centralną, więc tam też jej nie ma.
Jak trzymają się pańscy ludzie?
Nieźle. Zaskoczyła nas pierwsza fala robactwa. Prawie się przedarły. Straciliśmy paru dobrych ludzi. Jest nas za mało. Radzimy sobie jakoś, wydłużając zmiany i korzystając ze steamów. Nie podoba mi się to, ale nie widzę innego wyjścia.
Okej.
Mam dużo roboty.
Tak, słyszałem, że...
O.
Do diabła! Zająć pozycje obronne!
Gdzie, gdzie, gdzie? A!
Ognia!
O kurde. Ej, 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 ej. Kto wam pozwolił wychodzić tak niezauważenie? A, no i Liara zginęła. Już? Po fali robactwa. Liara, obudź się.
Dzięki za pomoc. Co parę godzin z tuneli kolejki wyłazi kolejna grupa. Ale i tak jest lepiej, od kiedy zablokowaliśmy szyb windy.
Zrobię wszystko, co będę mogła.
Nie wiem, dlaczego kontynuują te bezowocne ataki na nasze umocnienia. Nawet zwierzęta powinny się nauczyć, że nie wsadza się drugi raz łapy do ognia.
Uch, idealista. O, teraz Liara żyje.